W Centrum Kulturalno-Sportowo-Rekreacyjnym w Ratnie Górnym w gminie Radków rozegrane zostały zawody modeli samochodów terenowych RC pod nazwą Transgraniczny Off-Road.
Jest to pierwszy transgraniczny off-road. Są zawody modeli samochodów zdalnie sterowanych w klasach 1.10 i 1.14. Można powiedzieć, że to są prawdopodobnie pierwsze w Polsce zawody zorganizowane na trawie. Mamy tutaj boisko, na którym żeśmy wytyczyli tor i po tym torze o powierzchni 600 m2 jeżdżą modele w skali 1.10 i 1.14. Ścigają się w limicie czasu 5-minutowym. Kto zrobi największą ilość okrążeń w tym limicie, ten jest zwycięzcą tego wyścigu. Jeździmy 5 treningów, 6 eliminacji i 3 wyścigi finałowe.
Pomysł z modelami terenowymi urodził się w zeszłym roku. Coś bardziej efektownego niż modele płaskie. Tutaj wiadomo, są przeszkody, są skoki, są twarde lądowania, miękkie lądowania. Troszkę to inaczej wygląda. Nad modelem jest ta kontrola troszkę mniejsza, trzeba być bardziej czujnym. Natomiast przy samych zawodach modeli zdalnie sterowanych terenowych, czyli tak jak to nazwaliśmy transgranicznym offroadzie, zbudowaliśmy też mały tor specjalnie dla tak zwanych modeli trial, czyli przeprawowych, bardzo wolnych modeli jeżdżących po przeszkodach na czas i też na wjeżdżających między bramki.
Kolejna impreza i większość tych organizowanych przez Gminę Centrum Kultury pana Kusiakiewicza ma taki kierunek i charakter, żeby przybliżać do nas, bo mamy takie wrażenie, że nastąpiła taka chwila jakby oddalenia się tych pokoleń starszych od dzieci, młodzieży i zachęcamy ich. To jest kolejna z grupy taki sport, nie sport, bo to są zawody modeli samochodów terenowych, transgraniczne, polsko-czeskie i widzę, że jest duże zainteresowanie.
Powiem panu, że fajnie, chciałem też popróbować. Nie jest to takie proste, ale wciągające.
Jazda modelami jest bardzo fajna i ciekawa.
Pierwszy raz modelem pojechałem 5 lat temu. Było bardzo fajnie. Nie było nic trudnego.
No, jeździłem wczoraj, dzisiaj i teraz byłem na tajmie.
W RC Nowar tutaj z Irkiem działamy już też 8 lat. On w sumie te modele tutaj bardziej rozpowszechnił na tym terenie. Ja pochodzę z Nysy. To jest typowa LC14 1:14 model z silnikiem bezszczotkowym, taki standardowy. Tutaj mamy taką klasę. To jest 1.10 2WD, tył napęd. Model taki zawodniczy, starej troszkę generacji, bo to jest Hodgebody z Hyper 2, to on ma chyba z 10 lat, ale podwozie bardzo dobre.
Uwaga, uwaga,
No i cóż, dobrą elektronikę dobrać, baterię, no i można się bawić.
Działanie organizowane było w ramach mikroprojektu Modelarstwo ponad granicami, a organizatorami wydarzenia było Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Radkowie wraz z Gminą Radków i czeskim partnerem miastem Teplice nad Metują.